Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was wyczekiwany odcinek z Bullet Journal na maj. Dokładnie. Jak Wy to oglądacie, jest trzydziestego kwietnia, więc już jutro jest pierwszego maja. Ja to nagrywałam troszkę wcześniej niż Wy to widzicie, więc mogą być tu, wiecie, małe niedociągnięcia, które jakby w tamtym momencie nie mogłam, że tak powiem, ich wpisać. No nie wiem, jak to powiedzieć i ogólnie przepraszam Was bardzo za to, że nie pokazałam Wam całego kwietnia, jak zrobiłam, ale powiem Wam, że całkiem wypadło mi z głowy. Ja wiedziałam, że na pewno będę chciała Wam to pokazać, jak wyszedł cały kwiecień, czy mi się różne rzeczy sprawdziły i tak dalej, ale po prostu dziwnym trafem <laughs> wypadło mi to z głowy. Bardzo Was za to przepraszam, ale yy, mam nadzieję, że taki krótki filmik z Bullet Journal z maja Wam się spodoba. E, ogólnie powiem Wam, że jeśli chodzi o Bullet Journal w kwietniu, to bardzo dobrze mi się sprawdził, nawet wręcz no mega, ponieważ no, były tam strony, które w kwietniu były mi bardzo potrzebne. Jak będziecie chcieli, to na którymś vlogu pokażę Wam, jak wygląda cały już zrobiony kwiecień, e, jak wygląda też trochę tam uzupełniony maj, no bo teraz już vlogi będą raczej w maju, więc będę mogła Wam update'ować, ale to możecie napisać w komentarzach. Jeśli chodzi o stronę, to mamy tutaj dodatkową stronę, czyli Netflix. No bo jak wiecie, teraz mamy sporo czasu, mimo że są te lekcje online, czy tam wysyłane, no to i tak mamy więcej czasu niż jakbyśmy mieli normalnie. E, no i właśnie zamiast, kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, ale była taka strona z lekcjami online, ale ją teraz wyrzuciłam, ponieważ e, wszystko mam jakby na mojej stronie z wysyłanymi zadaniami i taka strona z lekcjami online nie jest mi na razie potrzebna, ponieważ ja mam wysyłane tylko zadania, nie mam takich typowych lekcji online, więc, więc stwierdziłam, że ta strona jest mi po prostu niepotrzebna, bo i tak z niej nie korzystałam. Więc zamiast tej strony wszedł po prostu Netflix. A że sporo jest serialów, których ja kiedyś na bieżąco nie oglądałam, to stwierdziłam, że tutaj sobie zapiszę, zrobię sobie taką stronę. W telefonie też mam, ale jest ich troszkę mniej niż tutaj jest. No i oczywiście jest obowiązkowa strona, która chyba już będzie zawsze u mnie w co każdym miesiącu w Bullet Journalu, ale jest to po prostu trening. I tutaj mamy oczywiście trening maj. W kwietniu mi się to bardzo sprawdziło. Naprawdę codziennie powiem Wam, albo co drugi dzień zapisywałam sobie, czy był trening, czy nie było treningu, e, czy może był jakiś reset day i tak dalej. Więc to mi się bardzo sprawdziło, Wam też to osobiście polecam. A jeśli chodzi o motyw tego miesiąca, to miał być on taki troszkę pszczółkowy, coś takiego, yy, jakiś tam miód i tak dalej, ale stwierdziłam, że nie jestem najlepsza w rysowaniu takich, o Jezu, przepraszam, w rysowaniu takich rzeczy, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię to tylko w kolorze takim żółtym, trochę takiego jasnego różowego i myślę, że będzie ok, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w poprzednim miesiącu był to kolor niebieski, taki trochę morski, albo bardzo jasny zielony. To był główny motyw, a tutaj mamy yy, żółty i różowy, przepraszam, zacięłam się, ale wypadł mi w ogóle z głowy ten kolor. No i kolejna strona to jest To Do List na maj. Ta strona też mi się bardzo sprawdziła. Zapisywałam sobie rzeczy, które chcę zrobić w, kwie-, w kwietniu, które chciałam zrobić, e, albo które muszę po prostu robić je z miesiąca na miesiąc. Czyli w tym wypadku to są na pewno różne lekcje, e, treningi, bo bardzo chciałam, no taka wiecie, lista trochę jakby marzeń na miesiąc, coś takiego. No nie wiem, jak to powiedzieć. No i jeśli zauważyliście, to w niektórych tam stronach dorysowywałam serduszka, żeby było taki klimacik. Miały być chmurki, ale chmurki mi nie wychodziły, więc stwierdziłam, że będą to po prostu serduszka. Dokładnie. Tutaj mamy oczywiście Habit Tracker, czyli mój, moja jedna z ulubionych stron, bo sprawdzała mi się bardzo dobrze i są tutaj rzeczy, które były w poprzednim miesiącu. Raczej chyba nic nie dodawałam, no dodałam jedynie tylko, żeby uzupełniać bullet journal. Chociaż nie wiem, po co to dodałam, no ale cóż. No jeśli, kochani, taki odcinek Wam się spodobał i chcielibyście ich zobaczyć więcej, czyli na przykład może teraz e, taki bullet journal na czerwiec, co o tym sądzicie? Myślę, że byłoby fajnie. Jeśli tak, no to z-, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jakiś komentarz. Wpadajcie do opisu, bo tam są zawsze ważne informacje. Jeśli czegoś o mnie nie wiecie, to w opisie jest mini Q and A. Więc co? Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się już w kolejny wtorek o godzinie szesnastej. No i co? Buziaczki i do zobaczyska. Pa, pa! Buziaczki.